Hej, hej, witajcie moi kochani, to już drugi odcinek z cyklu Jak zarabiać. Dzisiaj poruszymy sobie kwestię zarabiania na bankach, czyli po części jak zarabiać w internecie i bez dużego wysiłku. No to zaczynajmy. W opisie tego filmu dam link do aplikacji, która pozwala śledzić, czy spełniacie warunki promocji i czy pojawiły się jakieś nowe promocje bankowe. Od razu zaznaczam, że jest to film dla osób, które mają co najmniej 18 lat, ponieważ konto bankowe można mieć niby od 13 roku życia, od 16 roku życia tam za zgodą rodzica i można go używać do woli. Jednak zdaję sobie sprawę, że zakładanie kont w banku poniżej 18 wymaga angażu rodzica, a raczej twojemu rodzicowi nie chce się co chwilę chodzić i zakładać i likwidować konta, więc przeznaczam ten film głównie dla osób pełnoletnich. Ostatnio jest głośno dosyć o tym temacie zarabiania na bankach. Od dłuższego czasu banki prowadzą coś takiego, że jak założycie tam konto i spełnicie pewne warunki, to dostajecie tam różne premie na konto, na przykład 100 zł, 200 zł, choć no 100 zł to jest bardzo słaba premia jak na aktualne warunki, bo banki oferują przeważnie 300 zł, niektóre do 400 zł. No ale dobra, na czym to polega? Polega to na tym, że składamy wniosek przez internet o konto, na przykład w banku, nie wiem, ING. W moim przypadku tak było, ja tak zrobiłem, choć teraz zostałem w ING, bo i tak miałem zmienić bank. No i składacie sobie taki wniosek przez internet, wypełniacie potrzebne dane. Sprawdzacie oczywiście wcześniej, czy konto w waszym wypadku będzie darmowe. Ja jestem poniżej 26 roku życia, więc praktycznie w większości banków mam wszystko za darmo, więc się nie przejmuję. No i zakładacie takie konto, przychodzi do Was umowa kurierem przeważnie, podpisujecie ją i przychodzi Wam karta. No i teraz musicie sprawdzić, jakie macie warunki. Choć lepiej zrobić to oczywiście przed założeniem konta i ocenić mniej więcej swoją zdolność. W moim przypadku było to na przykład, że przez 3 miesiące musiałem zrobić tak. W pierwszym miesiącu po podpisaniu umowy wpływ na konto 500 zł i jedna transakcja kartą. I potem w drugim miesiącu to samo i w trzecim to samo. Wymaga to bardzo mało czasu. Jedyne, czego to wymaga, to trochę organizacji czasu, bo musicie o tym pamiętać mniej więcej. To nawet nie wymaga dużo pieniędzy, no bo możecie pójść do sklepu osiedlowego i kupić sobie bułkę, nawet jedną kajzerkę i zapłacić kartą i to też się liczy. Ja tak właśnie robiłem, no też bez przesady, nie będziemy tu robić specjalnie zakupów. Są oczywiście takie promocje, gdzie trzeba wydać konkretną kwotę, ale jest to bardzo rzadkie i ja unikam takich promocji i uwierzcie mi, że jeśli wy będziecie szukać dokładniej, to na pewno nie traficie na taką promocję, znajdziecie coś dla siebie, bo jeśli w jednym banku będzie taka promocja, że trzeba wydać, to w czterech innych będzie taka, że wystarczy zrobić parę transakcji kartą na dowolną kwotę. No i uznajmy, że zrobiliście te warunki, jest wszystko ok, no to tam w terminie określonym przez bank w promocji dostajecie premię. W moim wypadku było to tam chyba 160 zł, jeśli dobrze pamiętam, jak otwierałem konto w ING. Jest to bardzo proste, zajmuje mało czasu, jednak co trzeba podkreślić, to fakt, że musicie posiadać dobrą organizację, że tak powiem, pracy, ponieważ musicie pamiętać, żeby otworzyć to konto, spełnić warunki i zamknąć je potem. A drugą rzeczą, którą musicie pamiętać, jest fakt, że jest to tak naprawdę zastrzyk finansowy, ponieważ, no dobra, uznajmy, że zrobicie to za jednym zamachem i otworzycie sobie tam, nie wiem, z 9 kont, zgarniecie z wszystkich premie, skasujecie sobie 8 kont i zostawicie jedno. No i teraz pojawia się problem, ponieważ z jednej strony jesteście w stanie dzięki czemuś takiemu zgarnąć między 1000 a 2000 zł, ale jest to zastrzyk finansowy, to nie jest, że tak powiem, dochód, który będziecie mieć przez miesiąc rozłożony, chyba że tak sobie ustalicie, ale niestety większość banków ma tak zwany okres karencji, czyli okres, przez który nie możesz być klientem banku, żeby zgarnąć premię, czyli na przykład BNP Paribas, z tego co pamiętam, miał 9 miesięcy, nie wiem, czy coś się zmieniło, bo tak lawirowali między 9 a 12 miesięcy. Chodzi w nim mniej więcej o to, że jak chcecie wziąć udział w kolejnej promocji, na przykład, nie wiem, zgarnęliście 200 zł i BNP organizuje kolejną promocję, to przez 9 miesięcy ostatnich, od momentu, kiedy ogłoszono tą promocję nową, nie mogliście być klientem banku, czyli jak, nie wiem, założyliście w styczniu konto i zgarnęliście w styczniu 200 zł i w marcu bank ogłasza kolejną promocję na 200 zł, to niestety wy nie możecie wziąć w niej udziału, ponieważ minęło mniej niż 9 miesięcy. Najgorzej sytuacja wygląda w Banku Millennium oczywiście, bo w Banku Millennium okres karencji wynosi dożywocie, czyli jak raz skorzystaliście w przeszłości, to już więcej nie możecie. Ja osobiście miałem konto w ING, Millennium i PKO BP i najgorzej w sumie wspominam Millennium, szczerze mówiąc. Ale to jest kwestia na inny odcinek, poza tym nie będę się pastwił.
No i dobra, ile można z tego zarobić? Tu już wszystko zależy oczywiście od organizatorów, jakie oni dadzą premie i jakie warunki dadzą. Te są przeważnie proste i nie zajmują dużo czasu, no ale jak sobie to zsumujecie, to jesteście w stanie wyciągnąć plus minus tak 1000-2000 zł. Choć zresztą może przejrzyjmy sobie mniej więcej, jakie kwoty teraz są na czasie, bo ja mam tą aplikację, do której link Wam dam w opisie. I zobaczymy sobie mniej więcej, jakie są promocje. Mamy tak, 300 zł na start dla banku Citi Handlowy, to mamy 300 zł. Mamy 250 zł od mBanku, to jest 550 zł. Oczywiście to, co teraz mówię, to są oferty tylko dla banków, w sensie dla kont indywidualnych, bo są jeszcze dla kont firmowych, ale zakładam, że nie każdy tutaj prowadzi firmy i no właśnie. To mamy już 550 zł. Mamy 50 zł za założenie w Santanderze, to jest 600 zł. Mamy 300 za Alior, to mamy 900 zł. 900 zł mamy już uzbierane. Mamy 160 zł za ING, to będzie 1060 zł. Mamy również 100 zł za otwarcie konta w PKO z Żubrem, to już będzie 1160. 100 zł za PKO BP, czyli już 1260. Mamy kolejny bonus w PKO za 300 zł, ale na razie go nie wezmę pod uwagę. A, dobrze. Mamy 100 zł za dodanie karty w PKO, czyli mamy już 1360 zł. Mamy również ofertę Banku Millennium, ale to jest do polecania, czyli nie potrzebujemy. I mamy 500 zł za konto w Credit Agricole, czyli mamy jakieś, no bardzo blisko 2000 zł. Oczywiście są tu jeszcze programy poleceń, więc jak macie znajomych, którzy są chętni, to możecie ich namówić i zgarnąć dodatkowe nagrody. Na przykład w Millennium możecie za każdego poleconego znajomego zgarnąć 8 dych i na przykład w ING za każdego poleconego 100 zł, a dla każdego poleconego w PKO z Żubrem i w PKO BP macie po 100 zł również za każdego poleconego. Według mnie jest to bardzo dobra metoda, która nie wymaga dużo czasu i tak naprawdę zaangażowania. Jedyne, czego wymaga, to systematyczności i dobrej organizacji, że tak powiem, swojej pracy. Dobra, no to to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Hej.